Dlaczego zaczęłam chodzić bez stanika? Wszystkie mają piękne piersi, tylko nie ja. Moim największym marzeniem było zrobić sobie cycki. Jeżeli mnie nie znasz, to cześć, jestem Angelika. Profil na Instagramie prowadzę już od roku. Myślałam nad tym, żeby zacząć też z YouTube'em. Tak więc jestem tutaj. Pierwszy odcinek, jak zaczęłam chodzić bez stanika. Dlaczego zaczęłam chodzić bez stanika? Zacznę może od tego, że mój biust to jest mój, to jest po prostu od zawsze, od zawsze mój największy kompleks. Przepraszam bardzo, był największy kompleks. Piersi to od zawsze dla mnie były ohydne, były okropne, że wszystkie mają piękne piersi, tylko nie ja. I moim największym marzeniem to było zrobić sobie cycki. Po prostu. Ja kiedyś byłam przekonana, że ja zrobię sobie cycki. I tak, w wieku osiemnastu lat e, poszłam na swoją pierwszą konsultację w związku z, moi, z, moi, z moimi piersiami. Ja wtedy nie mieszkałam w Krakowie. Wiecie co? Specjalnie pojechałam do Katowic, do lekarza, który był dość znany, ponieważ robił piersi wszystkim takim influencerkom. Ja tam sobie siedzę na, na tej konsultacji w jego gabinecie. Sobie kuźwa myślę, co ja tu robię? On mi zaczął tłumaczyć, jak to będzie wyglądać, jak będzie wyglądać re- rekonwalescencja. To zdałam sobie sprawę, że ja nie chcę tego. Może inaczej, chciałam to dalej, ale bałam się. Niesamowicie się bałam tej całej rekonwalescencji, tej operacji i nie zrobiłam tego, po prostu się przestraszyłam. Zdałam sobie sprawę, że ja chcę się wyprowadzić. Wyprowadziłam się z domu do wielkiego miasta, do Krakowa, w którym się czuję cudownie, świetnie. Teraz, kiedy mogłabym sobie zrobić piersi, kiedy stać mnie na to, kiedy mam na to czas, to przysięgam Wam, że nie zrobiłabym tego. Wszystko się zaczęło właśnie od, od nienoszenia stanika. Byłam na cardio, byłam na siłowni, poszłam wtedy z moją mamą, bo, bo do mnie przyjechała. Poszliśmy sobie na aquapark, chcieliśmy iść sobie na siłownię, później na saunę i na jakieś jedzonko. Nie wzięłam stanika ze sobą i uznałam z mamą, że po prostu to bez sensu iść, wracać się do mieszkania tylko i wyłącznie po stanik. Poszłam bez stanika, ale to nie było takie łatwe, ponieważ jak ja poszłam sobie na bieżnię, to w głowie miałam takie coś, że kurczę, bez stanika, może wrócić do tego mieszkania po ten stanik, bo w sumie mam taką koszulkę, taką, która nieładnie podkreśla moje piersi. Włączyłam sobie taki podcast. Pamiętam właśnie, że on się nazywał e, Chodzenie bez stanika. Ten podcast wywrócił moje myślenie do góry nogami. Serio. To zmieniło moje życie. Nigdy nie lubiłam swoich piersi, one były dla mnie okropne. Nawet e, pamiętam rok temu, jak byłam w związku, to mój chłopak, wyobraźcie sobie, powiedział mi kiedyś, że moje piersi są nieodczuwalne. Ja wtedy nie zrobiłam nic.
Nic nie zrobiłam, zamilkłam. Po prostu nie wiedziałam, co mam mu odpowiedzieć, bo w sumie wtedy myślałam, że on ma rację. Że on mi powiedział rację, więc po co mam, nie wiem, się wkurzać na niego, mówić mu coś, no cokolwiek, nie? W tej chwili, gdyby mi to powiedział, to by dostał takiego kopa, żeby leciał chyba dziesięć metrów prze-, przed siebie. Będę pamiętać te słowa po prostu do końca życia. Jeżeli nie lubisz swoich piersi, myślisz nad tym, żeby z-, zacząć chodzić bez e, stanika, to serdecznie Cię do tego zachęcam. Pokochasz swoje piersi. A jeśli z drugiej strony chcesz sobie zrobić te piersi i jesteś gotowa psychicznie, fizycznie, no to okej, rozumiem. Ja nie ujmuję, ponieważ gdybym była gotowa psychicznie, fizycznie, gdybym nie zaczęła chodzić bez stanika, pewnie bym sobie je zrobiła. Inna kwestia to jest też taka, że ja pracuję jako trener i mam styczność z ludźmi, którzy mają problem, którzy mieli operacje, którzy byli po różnych przejściach chorobowych, ope- operacyjnych. I naprawdę, jak człowiek już ma styczność z tą osobą drugą, to naprawdę, naprawdę, naprawdę człowiek zaczyna dziękować, że jest zdrowy, że go nic nie boli. Ja dziękuję, nie powiem Bogu, ponieważ Bóg to też jest ciężka sprawa u mnie. Jestem szczęśliwa, że ja mam siłę, że ja mam zdrowie na to, żeby ćwiczyć, żeby ćwiczyć na siłowni, żeby podróżować, żeby się cieszyć życiem, żeby, może nie powiem imprezować, ale spotykać się ze znajomymi, żeby cieszyć się życiem po prostu. Nie mam najmniejszego zamiaru płacić trzydzieści tysięcy za to, żeby się pokroić, a później jeszcze pół roku leżeć na dupie i czekać, aż się to zagoi. Albo się nie zagoi, bo są różne sprawy. A później trzeba się znowu kroić. Zacznijmy od tego, że chodzenie bez stanika jest zajebiście wygodne. To jest pierwszy powód, dlaczego powinnaś chodzić bez stanika. Chodzenie bez stanika to jest wygoda. Nic cię nie uwiera. Dwa. Pokochasz swoje piersi. Jak nie lubisz swoich piersi, to je pokochasz. A jak już kochasz swoje piersi, to będziesz je uwielbiać. Gwarantuję ci to. Nie wiem jak ty, ale ja uwielbiam chodzić w bluzkach bez, miałam powiedzieć bez pleców, z odkrytymi plecami. Uwielbiam, no po prostu uwielbiam, ale wiecie co? Nie chodziłam w nich, ponieważ widać stanik, a to brzydko wygląda, jak widać stanik. A teraz? No co, no nie widać mi stanika, bo go nie mam. No po prostu to jest świetne, więc już mamy trzy powody, dlaczego powinniśmy chodzić bez stanika. Te trzy powody chyba Cię przekonują do tego, żeby po prostu zacząć. Gwarantuję Ci to, że pokochasz to tak jak ja. To jest mój pierwszy odcinek, więc powiem tak. Dajcie łapkę w górę, komentujcie, zostaw proszę subskrypcję i ja bardzo dziękuję Ci, że mnie pooglądałeś i mam nadzieję, że zostaniesz tutaj na stałe.